Korekta czy A T H na Bitcoinie? Myślę, że to pytanie zadają sobie dzisiaj wszyscy. Cześć, witam w Tajemnicach Kryptowalut. Zapraszam Cię na nowy odcinek, w którym omówimy sobie bieżącą sytuację oraz to, co może się za chwilę wydarzyć. Omówimy sobie też moje pozycje, także będzie ciekawie. Zapraszam do odcinka. Jeżeli chcesz kupić lub sprzedać swoje kryptowaluty za gotówkę, polecam Tobie sieć kantorów Cashify dostępnych w całej Polsce. Bez problemu znajdziesz kantor w pobliżu Twojego miejsca zamieszkania. Na hasło Tajemnice Kryptowalut otrzymasz zniżkę przy transakcji. Serdecznie polecam. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Ok, rameczka znika, żeby nie zasłaniać, bo wiem, że wiele osób o to prosiło i lecimy. Zaczniemy sobie od Ethera na początek. A więc tak, ja swoją pozycję na Etherze na Bitunixie zamknąłem. Zamknąłem też pozycję u brokerów, deriskując się po prostu. Jedną zamknąłem po dwa trzysta, drugą zamknąłem dzisiaj po te dwa i pół, tam na Discorda wrzucałem status pozycji, więc można sobie zobaczyć, jak to dokładnie wyglądało, jeżeli kogoś to interesuje. I teraz tak, pozycja była zamknięta tylko pod derisking, zarobione, więc tylko się cieszyć. I teraz tak, mieliśmy tutaj dwa odrzucenia. A wyłączmy sobie ten magnes, bo przeszkadza. Pierwsze odrzucenie w tym miejscu, drugie odrzucenie w tym miejscu. Na poziomie dwa sześćset. dwa sześćset jest, jak widać, mocno bronione na Ethereum. Z drugiej jednak strony, jeżeli, i to jest bardzo ważne, Bitcoin poleci na swoje A T H, tak jak wiemy, Bitcoin rządzi tutaj z całym rynkiem, no to może się tak wyda-, nawet się na pewno tak wydarzy. Jeżeli Bitcoin poleci po A T H, to jest mniej więcej ta strefa, ja sobie zaznaczyłem sto siedem, żeby było łatwiej. Jeżeli poleci tutaj, no to Ethereum również poleci wyżej. Również poleci wyżej i również myślę, że kolejne strefy, czyli ta strefa dwa osiemset pięćdziesiąt jest jak najbardziej w zasięgu i to niedalekim zasięgu, więc proszę na to uważać. Moje wejście było z poziomu tysiąc dziewięćset, więc pozwoliłem sobie je w tym momencie już zamknąć, ograniczając ryzyko i naprawdę fajny swing trade mi tutaj wyszedł. Chociaż trochę mała pozycja, no ale zysk jest zysk. I teraz tak. Właśnie te tutaj dwa, dwie reakcje takie no dosyć słabnące. Widać też, że ten, ten ruch trochę osłabił się, tak? Bo tutaj mieliśmy naprawdę lot taki koszący, że naprawdę tu było jedno odrzucenie, zejście głębokie, znaczy głębokie z tej perspektywy głębokie i potem dalej jazda w górę. No teraz widać, że już mamy od y, jakiegoś czasu tak naprawdę tutaj po prostu zwolniło to, nie? Widać, że to, to jest takie, już nie jest ten taki ruch taki dynamiczny, w tym momencie trochę wyhamowaliśmy. No i teraz słuchajcie, obserwujemy sobie, co dalej.
Weszliśmy w fazę konsolidacji ewidentnie. No i teraz pytanie, czy wyjdziemy z tej konsolidacji górą. Jest na to bardzo duża szansa. Żeby to wybrzmiało, jest na to bardzo duża szansa. Jeżeli wyjdziemy, Bitcoin pomoże, no to lecimy w górę. Ja sobie otworzyłem mojego longa na tym Bitcoinie, bo postawiłem na to, że A T H na Bitcoin jest bardzo prawdopodobne, że zostanie wybite. W ogóle na Bitcoinie, jak sobie zwrócimy tutaj uwagę, jesteśmy w bardzo fajnym kanale. W ogóle ja wyznaczyłem ten kanał patrząc na te szczyty. Oczywiście nie idealnie, ale w międzyczasie wybiło mi tutaj górną ten szczyt, bo tutaj dzisiaj rano zostało ogłoszone, że Chiny dogadały się ze Stanami i, no i schodzą z tych ceł, tak? Zarówno Chińczycy, jak i Amerykanie. No i tutaj mieliśmy wtedy wzrost i redukcję tego ruchu w dół. No i w tym momencie generalnie w tym momencie generalnie e, jesteśmy w konsolidacji przed otwarciem Stanów. Ja to dla Was nagrywam, tak jak widzicie, jest trzynasta zero cztery. Wy to będziecie oglądali, pamiętam, za chwilę, nie wiem, trzynasta piętnaście, trzynasta trzydzieści, no trzynasta trzydzieści zanim obrobię. No i piętnasta trzydzieści mamy otwarcie Stanów, więc nie zdziwię się, jak na Stanach, na Stanach dziś jest to możliwe, że na Stanach nam tutaj coś tam będą manipulować, wiadomo, i zrobią ruch do góry właśnie pod wybicie A T H. To jest bardzo, bardzo prawdopodobne. E, oczywiście stop lossy zgodnie ze sztuką i tak dalej, ale jeżeli wybiją nam A T H, no to co się dalej może, słuchajcie, wydarzyć? No właśnie, teraz mamy dwa znowu scenariusze. Albo, albo. Nigdy nie dostaniecie pewnej, e, gdzieś tam predykcji, no bo coś takiego, zwróćcie uwagę w ogóle, że każdy się myli. Muszę nagrać o tym oddzielny materiał, żeby to też wybrzmiało, że każdy się myli, dosłownie w tej branży. E, pytanie jak bardzo i e, ile na tym zarobi, bo to jest najważniejsze. I teraz tak. E, uderzymy w A T H i mamy dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz, pierwszy scenariusz w sumie możemy sobie narysować na zielono. Pierwszy scenariusz jest taki, że uderzymy w te A T H i je bardzo mocno przebijemy. Tak? No to wtedy znaczy, że mamy bull run, Eldorado, kontynuację hossy i już nie może być po prostu lepiej. To jest pierwszy ze scenariuszy. Drugi ze scenariuszy jest taki, na, zrobimy sobie go innym kolorem za chwilę. Drugi ze scenariuszy jest taki, że dolecimy do tego A T H i odbijemy się od niego, potem możemy ponowić ten szczyt, zrobi nam się jakaś konsolidacja i wtedy będzie dystrybucja. Jest to również możliwe, tym bardziej, że my jesteśmy naprawdę już bardzo długi czas, ten, ten drugi scenariusz za, zaznaczmy sobie na czerwono, my jesteśmy już bardzo długi czas bez korekty tak naprawdę, takiej konkretnej korekty. E, nawet nie będzie tego widać za bardzo z piętnastki, to trzeba zrobić z, właśnie z większego interwału. My wzrastamy tak naprawdę stąd, z tych naprawdę dołków. E, może wyłączmy sobie chwilowo Hawkeye'a. Hawkeye jest bardzo pięknym narzędziem do prowadzenia pozycji i do w sumie rozgrywania, tylko trzeba umieć je używać. I teraz tak, Wzrost konsola, wzrost konsola, wzrost, teraz znowu mamy konsolę, tylko mniejszą, taką konsolę wzrastającą. No i zobaczymy. Um, tak naprawdę wszystko wydarzy się na tej strefie. Do niej dole-, myślę, że do niej dolecimy i tam będzie rozegranie jakieś. Pytanie, w którą stronę. I no i mamy dwa scenariusze. No i teraz, no, jeżeli mamy dwa scenariusze, który jest bardziej prawdopodobny? Według mnie, w momencie, gdy jestem, gdy to nagrywamy, nie wiem, po prostu. Nie wiem, który mam określić. Gram pod to, że dolecimy do A T H, pewnie tam zrealizuję tego bitcoina i zobaczymy, co dalej. Z prostego powodu, że to jest trochę jak rzut monetą. My nie mamy danych na ten moment. Za pewnie jak już to się rozegra, to ktoś powie, a miałem rację, tak? Niezależnie w którą stronę to się rozegra, no bo ktoś będzie miał rację, tak? Ale w tym momencie, żeby to przewidzieć, to jest rzut monetą, co zrobią. My już widzieliśmy takie sytuacje, że Bitcoin dolatywał do A T H i je bardzo mocno przebijał, leciał po wyższe szczyty i super, ale mieliśmy takie sytuacje, że dobijał do A T H i była nawrotka. Tym bardziej po tym, jak mamy już no, duży, duży, duży zasięg wzrostów za sobą, tym bardziej po tym, jak mamy em, taki okres właśnie wakacyjny, no mamy dużo takich, powiedzmy, że sprzeczności, więc należy na to uważać. Dlatego podaję Wam dwa scenariusze, żebyście byli tego świadomi, w zależności od tego, jakie pozycje macie i tak dalej. E, musicie, musicie gdzieś tam wziąć to również, słuchajcie, pod uwagę. E, także tak to wygląda, jeśli chodzi o Bitcoina. On, no tak jak Bitcoin zagra, tak alty zatańczą, Ethereum też jest do niego gdzieś tam e, bardzo w tym momencie no zależne, tak powiedzmy. Co, co cieszy mnie e, i nie tylko mnie, to jest to, że jak Bitcoin się rusza o pół procent, Ethereum się rusza dużo więcej, dwa procent w tym momencie, a alty jeszcze więcej, niektóre o Popcat, proszę bardzo, wzrosły nawet trzynaście procent. Swoją drogą muszę tutaj przyznać, że ja nie wierzyłem, że te memy wrócą, a wracają. Jeszcze nie wróciły do tych poziomów, co były, no nie oszukujmy się, jest dużo, dużo bardziej pod wodą. Weźmy se Pepe. Um, weźmy se Pepe, ale ja powiedziałem, no ale tak, <laughs> weźmy sobie Pepe. Um, no jeszcze jest daleko od A T H, ale wygląda to nieźle. Trzeba sobie powiedzieć, że wygląda to nieźle. Ja szczerze mówiąc myślałem, że to nie wróci. A wróciło. Zaskoczyło mnie to, trzeba przyznać. O minus osiemdziesiąt procent i odbija nam. E, druga sprawa jest taka, jak, jak coś takiego utrzymać psychicznie. No dobra, jak tam masz tysiąc dolarów, to utrzymasz, bo ci jest wszystko jedno, nie? Chociaż na pewno nikogo nie cieszy, jak ci się z tysiąca robi dwieście, bo osiemdziesiąt procent spadku to tyle jest. Ale jeżeli no, trzymasz tam sto tysięcy dolarów, ja bym nie dał rady, nie? Ja bym nie dał rady po prostu. Jakbym widział, że mi z tysiąca się, ze stu tysięcy nam się zrobi, mi się zrobi dwadzieścia tysięcy, no to bym gdzieś w połowie ucinał stratę po prostu, nie? Co ciekawe, gdybym w połowie ruchu uciął stratę, to w tym momencie i tak bym był na zero, na punkcie zero, nie? Bo tak to wyszło. E, więc, więc tak. To, że memy dają zarobić, to jest jedno, tylko też trzeba umieć je rozgrywać, zresztą tak jak wszystko i to jest też na pewno obciążenie psychologiczne, dlatego ja tego nie lubię. Wolę sobie gdzieś tam spokojnie na logikę rozgrywać ra-, raczej większe kapy.
I na ten moment gdzieś tam bardzo fajnie to wygląda. Także tak, Ethereum zamknięte i teraz lecimy prawdopodobnie właśnie na A T H na Bitcoinie. Ja bym chciał, żeby to było dzisiaj. Czy to będzie dzisiaj, bo to jest tak naprawdę raptem dwa trzy tysiące dolarów dla Bitcoina, więc to jest jak naj-, dwa procent, zobaczcie, to jest jak najbardziej do zrobienia i to jest do zrobienia w ciągu godziny, znając Bitka. E, tylko potrzebny jest odpowiedni trigger i ten, czy pytanie, czy tym triggerem nie będzie otwarcie dzisiejsze rynków. Mam nadzieję, że tak się właśnie wydarzy. Dobra, przejdźmy jeszcze do kilku ogłoszeń, bo jest to bardzo fajne. A, słuchajcie, ja generalnie często pokazywałem Wam serwis BeInCrypto kropka p l. Tutaj no, BeInCrypto, BeInCrypto jest generalnie mega międzynarodowym serwisem. Ja w ogóle lubię ich i tutaj szatę graficzną i artykuły. E, no i zobaczcie, jak to fajnie gdzieś tam ta pozytywna energia, to co dajesz światu, to do Ciebie wraca, bo no, napisali o mnie artykuł. Polski analityk przekonany o cenie Ethereum w maju. No tutaj może z tym przekonany, no to bym się nie zgodził, ale reszta jest spoko, więc e, fajnie, że tutaj zostało gdzieś tam to opisane, moje predykcje. Bardzo mnie to cieszy, bo to jest pierwszy raz takie wyróżnienie. Mm, także no, dziękuję w każdym razie. E, to jest generalnie, mm, z tego co przeczytałem, odnosi się do naszego ostatniego odcinka. E, no ja staram się dlatego nagrywać te aktu-, aktualizacje takie codziennie w miarę, żeby no, to było na bieżąco, no bo jednak to się tak szybko zmienia, że, e, trzeba na to gdzieś tam uważać, nie? E, no i oczywiście ostatnia rzecz, którą gdzieś tam chciałem Wam pokazać, to jest, e, nawet nie konkurs, tylko bonus od Bitunixa, taka kampania, e, bonusów za rejestrację. Ta kampania jest w opisie tego filmu, proszę bardzo, jest link, jest pełen opis, jak tutaj to zrobić, e, depozyty, e, plus do tego bonus za wolumen i pełen regulamin. Generalnie, po-, wa-, dlaczego warto z tego skorzystać? Bo to są, to jest, są darmowe środki, słuchajcie. Jak jest darmowy hajs, no to chyba warto go wziąć. I teraz po co oni to robią? No chyba to jest prawda stara jak świat. Dla, e, dlatego, że mm, jest to w miarę świeża giełda na, na tym rynku europejskim, dopiero wchodzi na rynek, no i chce gdzieś tam przyciągnąć swoich użytkowników. Ja tak, widzi-, tak jak widzieliście w ostatnim odcinku, longa na Ethereum rozgrywałem na tej giełdzie. E, działa to wszystko normalnie, e, bo dodatkowe bonusy za sta-, na start, więc e, zachęcam przede wszystkim do testu. Jeżeli wejdziesz, zarejestrujesz się, dostaniesz bonus, sobie wykorzystasz go. Jeżeli Ci się spodoba, no to zostaniesz na tej giełdzie, będziesz z niej korzystał. Jeżeli Ci się nie spodoba, to nie będziesz z niej korzystał. Mm, ale myślę, że sprawdzić i wziąć darmowy hajs, no to warto. Także tym bardzo przyjemnym akcentem się z Wami żegnam. Widzimy się prawdopodobnie jutro na kolejnej aktualizacji rynku. Pozdro, cześć.